I hejka, kochani, spójrzcie. Już osiągnął właściwą temperaturę. Stopień wilgotności spadł całkowicie i jest ok. Zegar chodzi też dobrze. Stan baterii jest normalny. To widać, że po prostu um, zrobię lepsze światło może. O, lepsze ujęcie. Natomiast um, widać, że jest ok. Um, wszystko bardzo ładnie działa. Dotyk też nie ulega zmianom. O. Um. Okej. Jest. Wspaniale. Po. Po. Po tutaj, o. No, że jest cool. Przez dłuższy czas się w ogóle nawet nie włączał wentylator, że jeszcze nie był tak całkowicie ciepły, ale już był w, w granicy normy. To miał po prostu taką, taką temperaturę jak, no, jak, jak na oknie. Um. Nie, nie ta klawiatura, ale się wysuwa. Mm. Okej. No. Opa.
Pa, no. To jest tu, tu. Pa. No, że jest okej. Że fajnie, że bateria nie uległa w ogóle żadnym zmianom. Tylko w stacji tej do smartfonów, tam bateria miała już tak koło roku, to po prostu ten chłód na balkonie po prostu no przyczynił się do tego, że szybciej się tam rozładowała. Chociaż jest teraz teraz jest pod zasilaczem, ale pewnie będzie do zmiany bateryjka, ale to tylko w stacji dokującej. Ale tak, natomiast w stacji smartfonowej. Natomiast komputerek jak najbardziej jest ok. Tam jest H U D. Tam jest H U D taka do pracy w sieci na e, linii takiej czat po prostu. No to to jest bezpośrednio jednostka H U D, e, H U D-bot. Um, to jest po prostu tak skonstruowane, żeby właśnie przez sieć firmową rozmawiać z H U D. To jest taki jakby, jakby cząstka H U D, która łączy się po prostu z H U D w głównej bazie firmy. Ale spójrzcie, jaki kurde super wytrzymały komputerek na temperaturę. On, tak jak mówiłem, był tutaj mm, przy nieszczelnym oknie na lodowatym para, no, na lodowatym parapecie i on wstrzymywał po prostu wianie zimnego powietrza nieszczelnościami okna, że to całe chłodne powietrze, które wylatywało, to się zatrzymywało po prostu na tym komputerku i nie dochodziło do mnie. No, ale no, jeśli chodzi o balkon, to dwa razy zimniej jest niż, e, niż tu, co nie? Bo on miał tylko z, z jednej strony chłód, a z drugiej strony, od strony pokoju miał ciepło, nie? Um, no, a na balkonie miał trzy stopnie, dosłownie trzy stopnie były. No i tak sobie pomyślałam, że jak spadnie do zera albo poniżej zera, to pewnie się bateria rozładuje albo się uszkodzi powiedzmy ekran. Tak sobie pomyślałam o metrycy, matrycy. Ale jest okej wszystko, no. Sacem.
Tu mamy takie archiwalne e, wątki. Można tak powiedzieć, że te archiwalne wątki są, ale to jest z tego roku. No. No i tutaj mamy H U D. No ale to już tak za bardzo nie mogę pokazywać, bo wiecie, no. To mogę wam, kochani, pokazać, co pokazuję, oczywiście, ale już więcej mi nie wolno. Także to jest coś fajnego po prostu. Komputery firmowe i komputery serwerowe, takie serwery, są po prostu inaczej skonstruowane, są po prostu bardzo odporne na różnego typu właśnie warunki, że to po prostu no aż robi na mnie wrażenie nie do pisania, jak serwery i komputery firmowe, które współpracują z serwerami, są inaczej po prostu zrobione. Takie mocniejsze są po prostu, wytrzymalsze. Mają więcej tego lakieru na płycie. Są po prostu tak jakby przygotowane do bardzo niskich temperatur. Dlatego, dlatego komputera, który tu jest, to nie był żaden problem pobyt, w, pobyt na balkonie przy tak niskich temperaturach, które ostatnio są w nocy. Hmm. Że niesamowite to jest naprawdę, jestem pod wrażeniem, naprawdę jestem pod wrażeniem. Tak mi się to podoba, że po prostu firmowe komputery, które współpracują z serwerami, są oparte na tym, na tej samej technologii co serwery. No dobra, no to hejka kochani, pa. Siemka.